To podsłuchowuję.
No, to ta góra sprawdza, co my robimy.
Tylko
Potem nam przesyła.
potem do autoryzacji, proszę. <laughs> Wedle prawa.
Nam przesyła na naszą pocztę.
Chciałbym na początku tak szybciutko opowiedzieć Wam historię tej parafii. Niemożliwe, bo historia jest bardzo długa, ma kilkaset lat. Sam kościół, który stoi na Zamkowej Górze, ma prawie 200. W 2016 roku będziemy przeżywali równo 200 lat od tego momentu, jak został zbudowany. Potem jeszcze długo się ciągnęły prace w środku. Pracowali tam poważni i dobrzy rzemieślnicy z Włoch. Niestety nic się nie zachowało, dlatego że kościół był ruiną. W 70. latach, jak się wchodziło do kościoła, to przez kopułę można było zobaczyć niebo. Tylko potem jakieś tam pieniądze znaleźli, wyremontowali kościół i w 1990 roku postawili organy, które są kością niezgody do dzisiejszego dnia. I tak jak no, ja to już widziałem, rozumiałem wcześniej, jest to problem polityczny, oddanie tego kościoła. Jeśli nie będzie woli politycznej, to jest to niemożliwe. Ani sąd, ani odwoływanie się do sumienia, czy do zwyczajnej ludzkiej sprawiedliwości. Prosto nie ma to najmniejszego sensu. Ja jako proboszcz od 9 lat tutaj na tej placówce tak rozumiem, że Pan Bóg chce budować żywy kościół przede wszystkim. I mam takie doświadczenie, że rzeczywiście są we Włoszech piękne kościoły. Prawda? Ja byłem w Ponzano Romano w 2000 roku, tam żeśmy odprawiali w takim romańskim kościele, który ma 800 lat. Proszę sobie wyobrazić, ten kościół otwierają raz w roku na odpust i dla nas po raz drugi, żebyśmy my mogli z Ukraińcami odprawić tam mszę świętą jednego dnia. Nie ma ludzi. Znaczy są ludzie, ale nie przychodzą do kościoła. I to jakoś bardzo mocno mnie pokazuje mi, że istotą jest to, o czym było, przewinęło się, prawda, ten kościół z żywych kamieni. On jest o wiele bardziej ważny i znak tego kościoła o wiele mocniej przyciąga do Pana Boga współczesnych ludzi.
Teraz ludzie już nie chcą wchodzić do kościoła, robią sobie zdjęcia na tle pięknych kościołów. Jakby to, co jest w środku, to jest istotą, już ich nie przyciąga. Jest to pewien znak czasu, ale o tym nie chcę mówić. Ja kiedy przyszedłem przed 9 laty, to zastałem taką sytuację, że msze święte odprawiały się w domu, tam w moim pokoju, w którym ja obecnie mieszkam. Prawda? Potem ja postanowiłem, żeby przenieść kaplicę z tego mniejszego do większego pokoju, znaczy tym, w którym będziemy jeść obiad, w którym piliśmy kawę. Tam przez kilka ładnych lat <coughs> była kaplica. Nawet zostały jeszcze otwory po tabernakulum, które tam w rogu wisiało, przy oknie. Ale przyszły taki moment przyszedł, ja już nie wytrzymywałem psychicznie, prawda? Kiedy masz kaplicę w domu, jest to strasznie trudne. Nie wiem, czy ktoś to przeżywał, czy nie. No, do pewnego momentu, a potem już człowiek nie daje rady, z różnych względów, prawda? Z różnych względów. No także i tego, że chcesz mieć intymność, prawda? Chcesz być samemu, a to się nie dawało. Wyobraźcie sobie, że na mszach w tej kaplicy było 30 osób. Tam nawet niektórych ślubowaliśmy, prawda? I było 30 osób. No to jest nie do pomyślenia, ale jest możliwe. Nie było tego pianino, całego tego bałaganu, który tam z tyłu jest, którego nie zdążyłem posprzątać. No, Pan Bóg jakąś tam historię robił, prawda, i zbawiał ludzi. I potem przyszła taka myśl, ona nie była na początku moja, żeby ten garaż, to był garaż, tam był wjazd dla dużego samochodu, a to był wjazd dla małego, żeby go przerobić i tu zrobić kaplicę. I myślę, że było to wolą Pana Boga, dlatego że tutaj jesteśmy niezależni, możemy w każdym momencie się spotkać, prawda? Nie trzeba iść i prosić i być zależnym od tego, czy pozwolą, czy nie pozwolą wejść do kościoła. Cokolwiek, prawda? Katecheza, tak zawsze była u nas w domu, prawda? Teraz możemy robić tutaj, w kaplicy. Na górze też jest pomieszczenie. Poprosimy siostry, żeby pokazały potem po wszystkim, prawda? Tam na parę minut, żeby zobaczyć to pomieszczenie na górze. Ja zamknę, bo mi jest zimno. I nie pamiętam, ile lat tutaj już jesteśmy. Z 5? Już zawsze miałem problemy do dat, do zapamiętywania. No, czas strasznie szybko biegnie.
Ja jestem wdzięczny Bogu za ludzi, którzy dali pieniądze i bardzo dobrze odpowiedzieli na propozycję parafianie. Też tam znaleźli się gdzieś tam za granicą ludzie, którzy dali trochę pieniędzy i swoimi siłamiśmy to robili tak z wielomiennym uspiechem. Choć nie wszystko jest tutaj dobrze zrobione. No, mamy swój kącik, jest taki, no już dobrze omodlony, można powiedzieć. Początki były trudne, bo nie było ogrzewania. Ogrzewaliśmy taką butlą. Tutaj były różne rzeczy, prawda? No nieważne. Teraz jest już trochę lepiej, chociaż ja mam takie wrażenie, że troszkę mniej ludzi przychodzi. Moje takie odczucie, że to starsze pokolenie zaczyna już odchodzić. To, które ma 70 kilka, 80 i troszkę więcej. Oni już zaczęli umierać i nie domagać. Jest o wiele mniej tych starszych ludzi niż było na przykład rok, czy dwa, czy trzy lata temu. I przechodzimy do konkretu, do tej konferencji. Zastanawiałem się, o czym mówić. Myślałem, żeby mówić o małżeństwie i o rodzinie, do zakonników i do zakonnic. Może i następnym razem, nie? Jak mnie kiedyś ojciec Laurenty zaprosi, ale gdzieś dopiero za rok, najwcześniej. Jakby ja swoją robotę zrobię i teraz mogę odpoczywać.
No ten sam odpoczął. Tak jak Abraham, ten sam odpoczął.
Dlatego, że ja patrząc, przyglądając się, prawda, światu i tym problemom, które obecnie zachodzą i tej walce, która jest prowadzona przeciwko rodzinie chrześcijańskiej, jestem pewien na 100% i więcej, że Kościół ma jedną z najważniejszych misji, to jest umacnianie i pokazywanie tego, czym jest chrześcijańska rodzina w tym świecie. Tu może na Ukrainie jeszcze nie tak strasznie, atakującym i, prawda, robiącym wszystko, żeby podważyć i zniszczyć autorytet rodziny. No Zachód, jeśli uważnie słuchamy wiadomości tego, co się dzieje we Francji, w Wielkiej Brytanii, w wielu innych krajach, to można bardzo konkretnie zobaczyć, prawda, ten atak diabła. Diabeł dobrze wie, że jeśli zniszczy rodzinę, to zbiera najwięcej owoców. I nieprzypadkowo tutaj w tej kaplicy wisi ta ikona, kiedyś napisana na taki poważny światowy kongres rodziny w Rio de Janeiro. Ona jest pełna symboli, znaków, ale dzisiaj o tym nie będziemy mówić. Ja chciałem tak bardzo pokrótce powiedzieć wam dobrą nowinę.
Bo czas paschalny to jest właśnie ten czas, w jakim w sposób szczególny chrześcijanie dzielą się tą dobrą nowiną, prawda? Kiedy rozpoczyna się ten czas paschalny i słyszymy czytania i Ewangelię, to jest tam nieustanne bombardowanie, prawda, tym wydarzeniem, jakim jest zmartwychwstanie Chrystusa. Dlaczego ono jest takie ważne? Jak to przełożyć konkretnie na nasze życie? Co my otrzymaliśmy od Boga poprzez to ziemskie życie Jezusa, poprzez Jego cierpienie, śmierć, poprzez to, że Bóg Ojciec Go wyprowadził ze śmierci. Jak, prawda, to dotyka naszego życia. I pierwsza rzecz, może rzecz, która nie jest dla nas przyjemna. Nikt nie chce słuchać, że jesteśmy grzesznikami, egoistami, pyszałkami, że jesteśmy tymi, którzy chcą, aby świat kręcił się wokół nich. No taka jest prawda o nas. I jeśli pamiętamy fragment Dziejów Apostolskich, kiedy Piotr znajduje się w dzień Pięćdziesiątnicy w Jerozolimie i tam konkretnie mówi tym, którzy go słuchają, właśnie te rzeczy. Nie owija bawełnę, nie lukruje, nie podmalowuje, prawda, i nie próbuje przyciągać ludzi, mówiąc im piękne rzeczy. Mówi im, wyście zabili tego Jezusa. To jest jakby pierwsza rzecz, pierwsza prawda, którą musimy przyjąć, że krzyż Chrystusa, On nas osądza i mówi o tym, że w Jego ranach są także nasze grzechy, mniejsze czy większe. Nie będziemy się licytować, prawda? No, w naszym życiu zdarzają się różne grzechy. Jeśli stajemy w prawdzie, jeśli nie ulegamy faryzeizmowi, to widzimy, rzeczywiście tak jest. Albo może Pan Bóg ustrzegł nas od poważnych grzechów. To powinniśmy mieć to doświadczenie, że jeśli Bóg zdejmie rękę ze mnie, to ja naprawdę jestem gotów, by zrobić każdy grzech, jaki jest możliwy na tym świecie. Jakby to jest pierwszy aspekt. Gdybyśmy się tylko na nim zatrzymali, to można powiedzieć, że to jest taki sąd potępienia, prawda? No bo widzimy Chrystusa, który jest zniszczony, zdeptany, opluty, odrzucony.
I wszystko to stało się z powodu moich grzechów. Między innymi. Między innymi. No, radość nam przynosi pusty grób. I prawda o tym, że Bóg Ojciec, wskrzeszając swojego Syna, jakby wyrywając go z jamy śmierci, mówi coś innego, zmienia perspektywę tego osądu potępienia. To już nie jest osąd potępienia, to jest sąd miłosierdzia. Dlatego, że życie Piotra, życie apostołów, którzy się przestraszyli, uciekli, zostawili Jezusa, zupełnie inaczej wygląda w świetle zmartwychwstania Pańskiego. Prawda, pamiętamy tę rozmowę nad Jeziorem Galilejskim i to trzykrotne pytanie. Bardzo znany fragment, myślę, że my, zawodowcy od Pisma Świętego, profesjonałowie, o tak, lepiej, prawda? Dobrze to znamy. No to jest fragment, który rzeczywiście zmienia perspektywę. Także tam można zobaczyć to, jak Piotr się zmienił. Panie, Ty wszystko wiesz, bo wcześniej był naprawdę pyszałkiem. Wcześniej próbował budować na samym sobie. Ja oddam za Ciebie życie. Wcześniej nie akceptował tego, że Chrystus mył nogi, nie akceptował tego, że ma cierpieć, że będzie zabity. Czyli tak, pierwsza rzecz to jest krzyż Chrystusa, druga rzecz to jest Jego zmartwychwstanie. I ono rzeczywiście powinno dla nas być tym światłem, które wkracza w ciemność, czy w ciemności naszego życia. Ważna rzecz, byśmy nie próbowali siebie wybielać i usprawiedliwiać, tylko byśmy przeżywali swoją wiarę i swoje chrześcijaństwo, akceptując swoją grzeszność. Ja korzystałem z takich homilii, konferencji świętej pamięci jezuity Alfreda Choliwińskiego i on mówi o tym, że były takie Sytuacje, kiedy ci, którzy czytali żywoty świętych, prawda, ich biografie albo ich zapiski z życia duchowego, niejednokrotnie próbowali wybielać. Tak było na przykład ze świętą Teresą z Avila, która bardzo konkretnie mówiła o poczuciu swojej grzeszności. Święty Franciszek jest chyba jeszcze lepszym przykładem, prawda? No oni przeżywali życie świętości, no nie ma świętości bez tego konkretnego przyznania się, że ja jestem grzesznikiem, nawet jeśli nie robię uczynków grzechu. To ta skłonność do grzechu, jak my mówimy, prawda, schylność po ukraińsku, ona nam ciągle towarzyszy. I nigdy nie można pomyśleć, że jesteśmy idealnymi. Czasami diabeł nas tu oszukuje, albo nasza pycha, prawda, nas prowadzi tak i my się czasami możemy poczuć lepszymi od innych. To jest zaprzeczenie dobrej nowiny i zaprzeczenie tego, że Chrystus przychodzi, by zbawiać grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowi. Ale ci, którzy się źle mają, nie wszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników. Mi osobiście bardzo mocno te słowa pomagają. Ja mogę powiedzieć tak, że ja nie miałem jakiejś tam strasznej historii. No kiedy słucham wielu historii ludzi, którzy przeszli od piekła do nieba, bo ich życie było piekłem, to czasami im zazdroszczę, że ja miałem takie spokojne życie. Chciałbym mieć to doświadczenie właśnie, że Bóg kocha. Takiego, jakiego jesteś, takim, jakim jesteś. Twoimi wszystkimi ograniczeniami, słabościami. Że ta miłość jest bezwarunkowa, ale jakby to nie jest najważniejsze dzisiaj. To jest ten drugi punkt, prawda? Że zmartwychwstanie mówi o tym, że Bóg nie potępia, ale przyjmuje ofiarę swojego Syna po to, by w nas mogło się pojawiać prawdziwe życie. Co to znaczy? Teraz się postaram to wytłumaczyć najkrócej jak będę potrafił. Dla mnie osobiście ta katecheza jest czymś bardzo potrzebnym i czymś, co mi pomaga przeżywać chrześcijaństwo bardzo konkretnie. To znaczy, Jeśli Chrystus zmartwychwstał, to po co zmartwychwstał? Jeśli ja wszystko robię ok, wszystko robię dobrze, wykonuję wszystkie obowiązki tak, jak powinienem, to On może iść na bezrobocie, na birżu po ukraińsku. Jeśli nie, to w czym mi pomaga? Z czego mnie wyzwala? Po co On zmartwychwstał? To jest pytanie, myślę, że jedno z ważniejszych w życiu chrześcijanina. Żeby to zrozumieć, trzeba cofnąć się do Księgi Rodzaju, do początków i do tego, co się wydarzyło w ogrodzie Eden. I do tego grzechu, który nazywamy pierworodnym, grzech, który polegał na nieposłuszeństwie. Pan Bóg mówi, ja was kocham, daję wam wszystko, co jest tutaj, to nie możecie jeść tego jednego drzewa. Przychodzi wąż i zaczyna mieszać. Najpierw Ewa, potem Adam. I oni w końcu mówią tak: Pan Bóg nas ogranicza, nie chce naszego szczęścia. Bo gdyby chciał, żebyśmy byli szczęśliwi, to pozwoliłby nam także jeść tego jednego drzewa. Straszna pokusa. Teraz, jak się patrzy na in vitro, na eutanazję, na małżeństwa homoseksualne, ja osobiście widzę tutaj tę pokusę konkretnie. Kiedy człowiek stawia siebie w miejsce Pana Boga i mówi, ja będę decydował, co mogę, a czego mi nie wolno. Pan Bóg niech sobie idzie, gdzie chce. I Adam i Ewa niszczą to wszystko, co Bóg dla nich zrobił, co im dał. I przychodzi straszna rzecz, która polega na tym, że te relacje z Bogiem zostały zniszczone, zakłócone. To się wyraża w różnych rzeczach, na przykład w egoizmie. <laughs> Ciekawie, prawda? Jak Bóg pyta Adama, to co on mówi? Ona, prawda? Nie jest w stanie przyznać się do tego, że to on wziął ten owoc i mógł go nie wziąć, tylko zwala winę na swoją żonę. Na tę kobietę, którą Bóg postawił obok niego. Między innymi, no jednym z najważniejszych skutków to jest niemożność przyjęcia prawdy, że Bóg jest z nami w każdym momencie naszego życia.
Także wtedy, kiedy przeżywamy różne problemy. I to jest to najbardziej bolące miejsce. To jest to, o czym mówi święty Paweł, że diabeł trzyma nas w niewoli. Na czym ta niewola polega? Że się pojawia cierpienie, choroba, nie wiem, jakieś wydarzenie bardzo trudne w życiu i momentalnie pojawiają się znaki zapytania, czy Bóg rzeczywiście mnie kocha? Czy On rzeczywiście pragnie mojego szczęścia? Czy rzeczywiście moje życie powinno tak wyglądać, jak wygląda? Dlaczego ja muszę męczyć się z tym mężem alkoholikiem tyle lat? Przecież mogę go kopnąć w dupę i powiedzieć mu paszą won, przepraszam. I mieć spokój. I to zmartwychwstanie, o którym ciągle słyszymy ostatnimi dniami, jest po to, żeby człowiekowi dać siłę zrozumieć albo zobaczyć, że Bóg jest z nami także wtedy, kiedy cierpimy. Także wtedy, kiedy diabeł bardzo mocno pracuje nad nami i mówi nam: widzisz, tyle Bogu dałeś. I co z tego? Dał ci taką straszną chorobę. Albo cię nie poważają. Mają cię za nic. Parafianie cię w ogóle nie słuchają. Zaprosiłeś ich na ewangelizację, a oni się wystawili, nie, puścili cię kantem, bo tak. Kiedyś tak się mówiło, prawda? W Polsce. To nie jest nic złego, ojcze Laurenty.
Pierwszy pasterz.
Ja mówię o tym dlatego, że ja sam mam to doświadczenie. Rzeczywiście tak jest. I te słowa, które śpiewamy w prefacji w czasie paschalnym, śmiercią śmierć podołał, jaką śmierć pokonał Chrystus? Fizyczną? Nie, bo umieramy. Trzeba jeździć na cmentarze i chować zmarłych, bo ich życie ziemskie się kończy. No chodzi tu o tę śmierć duchową, która polega na tym, że są takie momenty, kiedy nam się wydaje, że Bóg nas nie kocha, że nas zostawił samym sobie, że zapomniał o nas. I to jest ta śmierć, którą posługuje się diabeł.
Śmierć straszna. Ktoś, kto tego doświadcza, na przykład mając, nie wiem, osobę, której nie potrafi kochać, akceptować taką, jaka jest, no to wie dobrze, o czym ja mówię, prawda? Kiedy masz pragnienie, chciałbyś, no ale no nie piernika, absolutnie się nie da. Po ludzku się nie da. Po ludzku. No po co jest zmartwychwstanie? Po co jest ten dar Ducha Świętego, który Chrystus daje apostołom i także każdemu, kto w Niego wierzy. Bardzo często w tych czytaniach ostatnimi dniami było to stwierdzenie, że Bóg obdarowuje życiem wiecznym, zaraz to wyjaśnię, wszystkich tych, którzy wierzą w Niego, w Jego imię, że On jest tym Mesjaszem posłanym przez Boga dla zbawienia świata. Życie wieczne w jakim rozumieniu? Nie tym moralistycznym, po śmierci, tylko jako ten dar, że ty możesz mieć doświadczenie, że Chrystus jest silniejszy niż twoja śmierć. Nie mogłeś patrzeć na tego delikwenta, rozmawiać z nim, a już nie powiem tam jakiejś dobroci i pomaganiu mu. I on przychodzi w jednym momencie, zabiera to wszystko, co oddziela cię od tej drugiej osoby i daje ci możliwość patrzenia na niego zupełnie inaczej, kochania go, akceptowania takim, jakim jest, nie usiłowania, by go zmieniać na swoją modłę, ale chęć towarzyszenia mu, pomagania. Dlatego, że Pan Bóg postawił nas, czy was, w jednym domu, w jednym zgromadzeniu, na jednym miejscu. Myślę, że to jest tak, to jest to, co chciałem powiedzieć i co dla mnie najważniejsze, że chrześcijaństwo jest tą łaską, jaką Pan Bóg daje tym wszystkim, którzy, tak święty Franciszek czy Teresa, uznają siebie za grzeszników, widzą swoje grzechy, no nie popadają w rozpacz, bo rozumieją, że zmartwychwstanie jest tym światełkiem, które pokazuje, że ta żertwa Chrystusa była potrzebna dla naszego zbawienia i że to wszystko, co zrobił Chrystus, może być nam dane poprzez Ducha Świętego. I życie apostołów przepięknie to pokazuje, kiedy się boją, nie bardzo wiedzą, co myśleć, bo Go spotkali, bo z Nim rozmawiali, bo jadł przy nich. No, ciągle strach w ich sercach i potem, kiedy przychodzi Pięćdziesiątnica, idą. Prawie wszyscy oddają życie za prawdę, za tę miłość, która się objawiła w Jezusie Chrystusie. Myślę, że to tyle na dzisiaj, żeby nie było za długo jeszcze. Msza święta jest. Może już tam mszy świętej nie będzie homilii. Jak ojciec Laurenty. Będzie?
Così.
Dobrze, będzie. Dzięki.
Sì.